Czym jest książkomat? Jest to urządzenie podpięte do naszego programu bibliotecznego, dzięki któremu możecie odbierać książki zamówione przez internet.
Wypożyczeń i zwrotów książek można dokonywać w godzinach otwarcia dworca, więc niemalże 20 godzin na dobę jest książkomat dostępny dla Państwa.
Mieszkańcy miasta Piaseczno to mieszkańcy pełni energii, kreatywni, ale jednocześnie bardzo zapracowani. Stąd mam nadzieję, że przyda im się urządzenie, dzięki któremu będą mogli po pierwsze odebrać książkę o dowolnej porze oraz oddać książkę o dowolnej porze, oczywiście w godzinach pracy na razie dworca.
Z tego urządzenia będziecie mogli spokojnie skorzystać także w weekendy, wtedy kiedy jesteśmy nieczynni. Kiedy będzie ograniczenie, też będzie działał, na miarę naszych możliwości.
Ta lokalizacja nie jest przypadkowa. Wybraliśmy ją głównie z tego powodu, że tutaj około 3 do 4 tysięcy mieszkańców na dobę przemieszcza się.
Dworzec PKP jest miejscem, przez które przewija się mnóstwo osób i mam nadzieję, że w drodze do pracy, szkoły albo ze szkoły, z pracy będzie można skorzystać z zasobów naszej Biblioteki Miejskiej w C.
Urządzenie zostało sfinansowane ze środków gminy Piaseczno, ale jest zgłoszone o refundację środków z budżetu Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że będzie Wam służyć jak najlepiej.
Jesteśmy dumni, że nasi mieszkańcy wreszcie będą mogli skorzystać z tak nowoczesnej formy wypożyczeń i zwrotów książek. Wszyscy kochamy czytać, więc jest to prezent dla nas wszystkich.